Hello, hello, hello! Witam was bardzo serdecznie, tutaj Hantaa, to jest kolejny odcinek Need for Speed Hot Pursuit. Um, dobra, e, piąty odcinek, więc e, no nie wiem, no chyba tak, więc na zmianę jedziemy, czyli w tym momencie pojedziemy sobie karierą ściganego. Um, mamy tutaj jakieś dwa T, co my tu mamy? Podgląd, Boże, nie, nie, nie lubię tych podglądów. Próba czasowa, też chujowo. Dobra, no nic, no dajemy tą próbę czasową. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Um, chcę was przeprosić za poprzednie odcinki, ponieważ mój głos mógł być dosyć cicho, a z tego względu, że skapnąłem się dopiero teraz, przed tym odcinkiem właśnie, że coś jest nie tak, że strasznie cicho mnie słychać i okazało się, że mój mikrofon był tylko na siedemdziesiąt procent głośności ustawionej. Nie wiem, kto mi go kurwa znowu przestawił. Strasznie jest to wkurwiające, ale dobra, nieważne. Tetetką jechaliśmy w ostatnim tym jako policja, więc pojedziemy sobie tym Jaguarem. W końcu możemy kolory zmieniać. Jest czarny, czarny, metaliczny, metaliczny, metaliczny.
Even standing still, the X K looks fast.
Nie, pójdziemy sobie...
Its sweeping athletic lines and muscular rear haunches exude immense visual energy.
Ten jest na odwrót, nie? Pojedziemy tym.
Fast has never
W świetle inaczej, a, a pokazują inaczej kolor. Dobra. jeden czterdzieści dwa. Nie wiem, te czasówki jakoś najmniej mnie cieszą. Najbardziej mnie cieszą takie, takie jak jest dużo ludziów. Czy jak się z kimś ścigamy, albo ścigamy dużą grupę. Tutaj trzeba będzie offroad raczej wykorzystywać. Jezu, jak się to prowadzi, ja pindolę. Ej, to jest masakra. To się w ogóle nie ślizga na drodze, na drodze. To jakby zostało do, do ulicy przyklejone. Jakby po, jakby po torach jechać. Masakra. Zajebista trakcja. Znaczy to dobrze właśnie, nie? Nie, nie lata nam samochód. Mamy pełną kontrolę nad takim samochodem. No, pojedziemy tędy. Bo doświadczenie mi mówi, że, że chujowo. Bo w sumie to nie wiem, po co tędy pojechałem. W sumie mogłem jechać drogą. Byłoby tak samo. Nie, byłoby szybciej. Bym nie zjeżdżał gdzieś. Tutaj pojedziemy. Więc akurat tamten był taki offroadzik, który nie jest um, konieczny, a raczej chyba tylko przeszkadza, ale ten wygląda na ładniejszy. Patrząc na minimapę.
A jakaś tam muzyczka w tle leci, ale wiecie. Przecież mogę zobaczyć, spróbować się od przyszłego odcinka, nie, może, nie wiem, podgłośnić tą muzykę czy coś. O, dobra, już mamy tu metę. Fuck. Fuck, no i ten, ten, to jest ten jeden zajebany skrót, no. Powtórzymy sobie to, bo po prostu, no, brakuje nam se, setnych sekund. E, to jest ten jeden skrót, którym pojechałem, a którym nie powinienem jechać. I, i to, że mamy bardzo mało nitro, ponieważ nie dostaliśmy w ogóle nitro na początku, a, a tu praktycznie nie, nie ma tego. Nie, nie ślizgamy się, nie driftujemy i ciężko coś dostać. Ja nawet prędkości maksymalnej na, na tym Jaguarze nie osiągnąłem, chyba, bo nie widziałem za to punktów. Dobra. Mm, hmm, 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 hmm. Jakoś tak. Jakoś tak zbyt prosto się jedzie. No seriously, po co jest ten offroad? Tak po prostu, żeby był? Przecież lepiej przejechać przez ten most, który jest praktycznie prosty. Dopiero z kolejnego skorzystamy. Aczkolwiek zajebiście przydałoby się nam nitro. No właśnie, za skrót dostajemy, za sa, sa, sam skrót dostajemy nitro. Chyba po to ono jest. <laughs> Po to, one, po to był na przykład tamten skrót, nie? E, obok mostu. Znaczy to wcale właśnie nie był skrót, no. Tu mnie boli właśnie nazewnictwo, no ale nieważne. No nie! No bez jaj! No kurwa, nie pojechałem tamtędy i... Jasne, jeszcze tego nie będę miał. Mam dziesięć, dziesięć setnych. Fucking hell, no. Nie pojechałem tamtym dziwnym offroadem, który był w ogóle niekonieczny i nie dostałem nitro i przez to byłem wolniejszy. Ja pindole, dobra, nieważne. Zostawię sobie to na później, żeby tu nie przedłużać, bo tak naprawdę o co mi chodzi? Przejść jak najszybciej tą grę. A jak najszybciej przejechać wszystkie wyścigi, pokazać wam. I to w sumie tyle. I dobić tą, tą, tą karierę. Uuu, ładny kolorek na tym Spiderze.
Fajnie się będzie tym jechało. Dobra, co my tu mamy dalej? Aha, tu jest to nie, niezrobione. Co mamy tu? Wyścig, dobra. Wyścig, jak najbardziej mi się wyścig podoba. Ale czy tym, czy czym? A musimy tym, ale tutaj nie mamy... W ogóle gdzie to Audi dostałem? Chyba do innego, innej kategorii. Tutaj T T-ką nie jechałem, tak? Aczkolwiek ona nie jest najlepsza. No dobra, pojedziemy tą T T-ką, chociaż ona taka raczej słaba jest. Phantom Black.
Vorsprung durch Technik, lead through technology.
Dobra, dobra, nie gadaj. O, wziąłem jakiś ciemny niebieski. Myślałem, że to bardziej czarny jest, albo taki ciemny szary. Po niemiecku coś zaczęła baba gadać. Co za pinda. Dobra, muszę być pierwszy. Aha, i tutaj nie mam, nie mam tych wspomagających mnie rzeczy um, typu, typu jakieś kolce, nie kolce, ponieważ siedemnaście kilometrów, dosyć sporo. Ponieważ nie jest to Hot Pursuit wyścig i nie będzie policji, no to też nie mam tego. No dobra, no. Może być i tak. Dawaj. Drafting dziwko sobie robimy. Dostaję za to nitro, zajebiście. Nie, haha. Blisko kraksy, naprawdę? Wow, a fajna ta droga, taka prosta. Tak nic się tu nie dzieje. Hehe, debil. Dobra, już jestem drugi. Kamień milowy jazdy, spoko. <gasps> Holy shit! Patrzyłem na ten kamień milowy. Uniknięte kolizje. No chyba jej nie uniknąłem. Ale nieważne. Będę cię blokował. Bo ogólnie mam gorszy samochód niż większość z nich. Więc sobie podraftujemy. To jakąś alfą goś jedzie chyba. Tak po światłach sądząc. Ale fajny wyścig. Taka, wiecie, długa, długa, prosta autostrada. Znaczy, no może nie prosta, ale autostrada, gdzie mamy dużo miejsca, a nie jakimiś pipidówami ciśniemy. dziesięć kilometrów ponad jeszcze. Pojedziemy tędy. Hehe. A, znam ten skrót. E, to ja tu dużo nadrobię. Chyba. Nie, to nie jest ten skrót. Tylko mi się wydawało. Albo to ten. Nie jestem pewien, aczkolwiek jestem pierwszy. Tak, to jest ten. Ja tu sporo mogę nadrobić.
On jest taki strasznie długaśny. Uuu, widzę, że coś tam się zakręcili chłopaki. Coś się rozpindolili. A, fucking hell. Chyba w pierwszym odcinku tędy jechałem i mówiłem coś o rąbaniu drewna i chujowym nazewnictwie. I tutaj nie wyjeżdżamy, tylko pojedziemy jeszcze tędy i jeszcze będziemy szybciej. Chociaż nie wiem teraz, jak w ogóle ta trasa wygląda tak normalnie, ale... Aha, drugi kierowca jest ileś za mną, dobra. I zajebiście. <laughs> Pałęcje. No kurde, no bez jaj. Tak bardzo mnie wzięli. Ta tetetka nie jest najmocniejsza w tym momencie. Ale chciałem nią przejechać, żeby nie było tego napisu nowy. Ajejejejej. Uniknięto czołówki, a jednak dostałem nitro. No dawaj, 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 dawaj. Nie wiem, jak mnie zepchnął gnojek. No kurde, przecież powinien ten... Powinien wypaść. Żył w ciągu driftu, ja go tam walnąłem. No bez jaj, no. Jeden kilometr do mety został. Nie, ja muszę być pierwszy. Fuck, no patrzcie, jak mi odszedł w tym momencie. Nie, <laughs> chuj ci w oko. Kurde, no dobra, no to ta tetka była za słaba tak naprawdę na, na to, żeby to wygrać, no. Zero kustomizacji, zero niczego. Był już drugi, drugie srebro dostałem na odcinku. Nie. No dobra, trudno, będziemy ten. No chyba, że tam będziemy musieli później powtórzyć, no bo tu już mamy dwa razy srebro. Hot Pursuit, o, tutaj zajebiście. Tutaj możemy jechać. Co my tu mamy? No ogólnie patrzę po, na przykład po prędkości maksymalnej, nie? No tu jest dwieście osiemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt trzy, dwieście osiemdziesiąt dziewięć, dwieście czterdzieści dziewięć. No ja się nie dziwię. Bierzemy Camaro i nie będziemy się bardzo grzmocić, tylko weźmiemy jakiś inny kolor.
Even the line between concept and
Może być taki srebrny. Mamy impulsy I M... <laughs> Impulsy E M P, <laughs> tak jak w sieci internet, nie? E, mamy trzy razy E M P i trzy kolczatki, dobra.
osiemnaście i pół. No, długie te wyścigi się robią, ale to w sumie fajno. Jak zwykle w każdej grze startujemy z ostatniego miejsca. Dlaczego? Because fuck us.
Central requesting permission to release a spike strip.
Confirmed. Spike strips are authorized for use.
Dzięki, teraz będę sobie w, w drafcie jechał.
Detecting an E M P lock signal. Take evasive maneuvers.
Hehehe. O, zajebiście.
Suspect is driving aggressively.
I znowu autostrada. I do widzenia! Trafienie kolczatką. Niech giną. Holy shit! To było słabe. Uuu, jak się poprzewracali tam, patrzyłem we wsteczne. Jak się tam zaczęli rolować. They see me rolling, they hating. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie! Nie! Nic się mi nie stało, what the fuck.
Suspect has evaded the spike strip. Repeat, suspect evaded spike.
I do widzenia, panie Glina. Jakim sposobem on przejechał obok mnie? O, jestem już za zakrętem, jak miło. Nope. O, i kutas. Dojebałem sobie. Bo nie widziałem, którędy przejechać. Bo za szybko to się stało. No dobra, dwanaście kilometrów jeszcze, także sporo. A ja się tu bawię. Strasznie. A tu jeszcze tego sporo. Więc może przeoszczędzimy w tym momencie trochę.
Spike strip deployed. Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Better luck next time. Over.
Bo tego to akurat wezmę bezproblemowo. Shit. No, gdzie?
All units, heads up. I'm gonna disable this car.
Dobra, jedziemy tędy.
Officer, please proceed with caution. Suspect has entered the construction site.
Tak, sorry kola, ale muszę cię trochę spowolnić. A! No prawie jak w masło. Co to mi miga? Co to mi miga? Nowa jednostka Carbon Motors. What the fuck is this?
These guys don't look like they want to stop. I got a chase here.
Holy shit. Ta reakcja. Dobra, czekajcie, tutaj skręcimy.
Suspect has evaded the spike strip.
Dokładnie. Uhuhu. Dobra, git. Kurde, ale popindalam ostro.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Ciekawe, gdzie na skrzyżowaniu.
Moving in close to try and slow him down.
Na wprost. Co za kutas?
Monitoring spike.
Rozbity gliniarz. Ciekawe, jak ja to zrobiłem. W ogóle strasznie jest to wkurzające. Ważniejsza jest kamera. Uniknąłem blokady drogowej, bo ją przeskoczył mi komputer. Ważniejsza jest kamera właśnie, że jakiś ktoś się rozbił, aniżeli to, jak ja jadę. I to jest strasznie wkurzające w tego typu gierach.
Suspect is heading into the old railway tunnel.
Znaczy Criterion zawsze taką kamerę ustawiał. I w sumie to, jak mówię, jest to dosyć wkurzające, bo nagle zero kontroli nad samochodem, nie wiem, co się dzieje, wyjebane. E, ważniejsze jest to, że ktoś tam się rozbił. W dupie to mam, ja chcę jechać. No wiecie, efekciarstwo. To jest ważniejsze niż to, żeby można było jechać normalnie. Efekciarstwo ponad grywalność, nie? Trochę dupa.
Silver Chevrolet.
No ale dobra. Uuu, zostało już mi tak bardzo niewiele. Półtora kilometra. A, kij z tym. Jeden kilometr do mety. Nie, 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 nie. Dobrze, dobrze. I tędy. I pięknie! Uuu, yeah. U, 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 u. Pierwszy. Fuck yeah. Zajebiście. Podobało mi się. Dadam, tam, taratam. Dobra, jeden, jeden samochodzik dostałem. Znowu jakąś bębkę. Bębki to mam dzi-, dziwne oznaczenia. B M W M trzy E dziewięć dwa. Ech. Ja, mein Führer. <laughs> Kurwa. Jakby nie mogli jakichś normalnych ustawień. Dobra, znaczy oznaczeń zrobić. Coś u góry może teraz. Tu mamy wyścig. Tu mamy próbę czasową, których nie lubię. Pojedynek. O, tu mamy dwa. Pojedynek. Uuu, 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 to może być ciekawe. Dobra, bierzemy. Zobaczę. A, z dziesięć minut jeszcze mamy. Co? Mogę tylko to wziąć. I samochodu, którego nie mam. On będzie miał to i ja będę w dupie. Jak on będzie miał Porsche, to ja będę w dupie. No, dobrze żałuję. Weźmiemy jakiś fajny kolor. Czerwony może.
Ech, muszę być pierwszy, będzie mało widno. Pora dnia, godzina trzecia. No jakby nie mogli, nie wiem, pora dnia, godzina, znaczy nie wiem, pora dnia, noc. Godzina trzecia. piętnaście kilometrów. Coraz dłuższe te wyścigi. Później będą takie wyścigi po sto kilometrów, będę trzy razy mapę przejeżdżał. Ja pierdzielę, nic nie widzę. Jebany deszcz, ale fajnie to wygląda strasznie. Mówiłem, że on będzie miał Porsche i że będzie lepszy. Kutas. Wow. Ale ulewa. Sekundę dziesięć, no. Szkoda, że tak de facto mogę mało mu zrobić, bo jest dużo szybszy ode mnie. Prędkość maksymalna, do widzenia. I więcej nie zrobię. Dobra, jestem pierwszy. Nie, będziemy próbowali korzystać z tych wszystkich offroadów, bo one jednakowoż często są lepszą alternatywą, chociaż gorzej się po nich jedzie. Ale ten na przykład jest fajnym skrótem. Więc pojedziemy tędy. Ale tak bardzo gówno tu widać. I dalej dupa, dalej jestem za nim. Inteligentnie. Już tylko osiem i pół kilometra. Ładnie go odjechałem. Uuu, yeah. Patrzcie, nie ma deszczu tutaj, what the fuck, czemu tu nie pada? No, a tu już pada z powrotem. Chociaż nie tak bardzo jak, jak przedtem. Czemu między tunelami nie padało, tego nie kminie? Komuś coś się chyba zapomniało dodać. O, śmigłowiec. Będziemy tak. Nie, nie jadę tędy, bo bym nie trafił. Nie. Fuck you, pięć kilometrów. Gdzie? A, dupa. Czyli czerwony oznacza, że to jest koniec zazwyczaj.
E, e, pada, nie pada, pada, nie pada, what the fuck. Aż iskry lecą, kuźwa. <laughs> Dobrze, ładnie, ładnie zakręcik. Jeszcze drugi przydałby się tak ładnie, aczkolwiek ten samochód mnie denerwuje. I przyhamowałem chyba za bardzo. Nie, no chciałem go walnąć i co? I kutas. To będzie taki tunel. Jeden kilometr do mety, no. Powinienem go teraz wyprzedzić. Tak, chyba wydaje się, że będę... Mam szansę. Tak! Jestem pierwszy, dziwko. Fuck yeah! Uuu, udało się. Super. Super, super, super. Um, dobra, zajebiście. cztery minutki. No szybko te, te. Pół godziny to jest strasznie dużo czasu na, na przejechanie wielu wyścigów. Tu już mam prawie piąty poziom, także myślę, że jeszcze w tym odcinku zrobię piąty. Aston Martin D B S Volante. Nie wiem, jak się to czyta. Nie umiem żadnego innego języka poza angielskim i polskim i coś tam mogę po, no, po japońsku i po niemiecku umiem czytać. Nie, po japońsku umiem czytać, po niemiecku umiem dukać. A w żadnym innym języku już nic nie powiem. Dobra, mm, co my mamy tu? Podgląd. Kurwa, same te podglądy zostały. Tu wyścig jest w sumie. Albo dobra, dajmy sobie jakiś... Tu jest próba czasowa. Dajmy sobie podgląd. Z jakiegoś lepszejszego samochodu. Huhu, McLaren, uff.
Designed by Gordon Murray, the McLaren F one held the record for the fastest production car in the world for seven years.
Dobra, pokaż mi to. Ten jest ładny, pomarańczowy.
There may be fast.
Volcano Orange. trzy minuty osiem sekund. Dobrze. Chociaż to znowu jest czasówka, no i taka, taka dupa. Dawaj, pomiń. trzy minuty osiem sekund, tak? Okej. A opony dotarte? Nie wiadomo. Te wido- widoki. Wczoraj siedziałem sobie na kompie wieczorkiem. Gadałem tam z, z Tivoltem. Znaczy wczoraj to dla was jest bardzo tajemniczy czas, ale nieważne. <laughs> Gadałem sobie coś tam z, na fejsie z Tivoltem i oglądałem sobie cały czas Um, jest taki kanał, no pewnie większość, znaczy nie wiem, no osoby zainteresowane tematem pewnie kojarzą. E, Rafał Zazuniuk, Jezu, to dziwne strasznie jego nazwisko, nie umiem nigdy wymówić. Um, chyba tak, Zazuniuk, Zazinu, Zaziniuk, Zazuniuk chyba. Um, kanał Nolibab trzy, czyli jakby Babilon pisany od tyłu. Um, on jest tam właśnie, Rafał jest um, kierowcą traka um, i obecnie mieszka, znaczy no mieszka, no, no mieszka też, no. E, obecnie jest w Kanadzie. Czy tam mieszka, mieszka w Kanadzie, jakby na, na razie na stałe. Na razie na stałe, Jezu, to jest kurwa głupie. Taki pobyt, po, pobyt tymczasowy, tylko to tymczasowość to tam u niego pewnie kilka lat będzie trwała. No w każdym bądź razie jeździ yy, po Kanadzie i po Stanach trakiem, nie? Tirem w sensie. I dla tych, co nie kumają. I, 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 i po prostu i, i tam teraz jakiś wyjazd do Oregonu miał, czyli tam to jest chyba dosyć spory kawałek, ja nie znam się na, na mapie Stanów, przepraszam. Natomiast natomiast właśnie gdzieś tam dosyć, dosyć długą trasę jedzie, taką praktycznie trzydniową i później będzie musiał wrócić. Um, a właśnie tam od siebie z Quebecu chyba, on w Quebecu mieszka. Um, i, i właśnie gdzieś tam jakąś tę trasę, wie, wiecie, wymyśla tak, żeby nie jechać, nie jechać znanymi sobie trasami, tylko jakimiś innymi. No i gdzieś tam przez, nie wiem już co tam jechał. No w każdym bądź razie zajebiste widoki, tak w sumie mi się skojarzyło z tymi tutaj, bo taka, przez jakby taki, wiecie, dziki zachód ze śniegiem. W sensie to jest taki właśnie stan typowo taki, wiecie, pustynny, pustko, pustkowia, pustynie i tak dalej. A wszystko jest zasypane śniegiem i strasznie fajnie to wygląda. Plus właśnie jakieś tam góry, jakąś taką przełęcz. No tak jakby teraz byśmy jechali, no teraz akurat jedziemy zboczem, bo tu jest jakiś wyciąg i tak dalej. Więc trochę to niebezpieczne jest tutaj stawiać wyciąg, no nieważne. Co już? Ale gdzie ja tam do końca mam? No panie, panocku, gdzie ja kurwa mam metę? Jakiś trzy kilometr ponad. A oni mi mówią, panie kończ już pan. No chyba se jaja robicie. To ja tu będę miał poważny problem, żeby mieć złoto. No bo bez jaj, przecież mi się czas skończył ponad kilometr przed metą. Boże, jeszcze nigdy brązu nie dostałem. No, jestem taki słaby. No w każdym bądź razie takie podobne widoki jak tutaj, tylko tu akurat po zboczu góry jechaliśmy, a tam po prostu jechał taką wielką, takim wielkim, gigantycznym pustkowiem.
I na końcu tych pustkowi taki po prostu, wiecie, łańcuch gór i on tam, i, i widać, no wiadomo, kompilacja, jak on cały czas tam jedzie, jedzie, jedzie i przez te góry tam przejeżdża. Zajebista sprawa. No nie wiem, lubię czasem tak pooglądać, zwłaszcza podczas sesji, ale sesja mi się już skończyła. Ale tak jakoś na... Wczoraj sobie pooglądałem, dobra. Drastyczne przekroczenie prędkości. Ostatnio widziany w McLarenie. Poziom ściganego piąty, cel dwa. Albo cel I I. Zajebiście. O, Challenger. Mmm, nice. Super. Super, super, super. Panujący król asfaltowej dżungli. Oh yeah. Welcome to the jungle, motherfucker. Dobra, myślę, że to idealny czas jest na skończenie tego odcinka. Ja sobie tam porobię teraz te, spróbuję porobić te zawody. Więc nie zdziwcie się, jak za dwa odcinki zobaczycie, że mam poziom tysięczny. Nie, raczej nie. Raczej z piątego nie wyjdę. Ale właśnie pouzupełniam, bo tutaj dostałem jeden brąz, tu dostałem srebro i tu dostałem chyba srebro. Więc muszę teraz naprawić swoje błędy. No nic, zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek, który będzie z policjantem. Zapraszam również na mojego Facebooka i na mój sklep z koszulkami, który mam nadzieję już umieszczam linki do tego sklepu. Plus, no nic, jeżeli Wam się moje filmy podobają, to jak najbardziej łapkujcie i komentujcie je. Dzięki z góry, trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!